Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem o tym, jak pakuję swoją kosmetyczkę na wyjazd. Na sam początek pokażę Wam, w co się pakuje. Jest to kosmetyczka taka dość spora z firmy Oriflame. I tutaj ona jest taka dosyć duża, otwierana. I tutaj znajduje się w pierwszej części dwie przegródki z taką siateczką. Tutaj jest taka foliowa przegródka na zamek i tutaj jest miejsce na pędzle i tu już główna taka duża komora, gdzie trzymam wszystkie rzeczy. Może zacznijmy od pielęgnacji i przede wszystkim zabieram ze sobą taką ściereczkę do zmywania makijażu, jak również opaskę podtrzymującą włosy. Ja mam akurat taką białą i ona też jest z Oriflame. Oczywiście biorę ze sobą też maszynkę, to jest taka podstawa. I jeśli chodzi dalej o pielęgnację, to do zmywania makijażu mam taki produkt, jest to też firma Oriflame, seria No Age i jest to taki żel do zmywania makijażu oczu. Ja mam taki problem, że wszystkie te płyny do demakijażu mnie bardzo szczypią. Ten jest natomiast tak delikatny, że nic mnie nie szczypie i naprawdę Wam go polecam. Jest wart swojej ceny. Czasami można go kupić za około chyba 30 zł, ale standardowa jego cena jest dużo wyższa. Kolejny produkt to już jest miniaturka. Ja akurat wybrałam firmę Isane z Rossmanna, dwufazowy płyn micelarny, taki malutki, żeby nie zajmował mi za dużo miejsca. I twarz tutaj też myję oczywiście szczoteczką Foreo. No i ona jest trochę już sfatygowana, muszę ją wyczyścić, ale Foreo zawsze ze mną jeździ, zawsze używam tej szczoteczki do twarzy. Na pewno zawsze się przyda. To jest już taka codzienna pielęgnacja.
Jeśli chodzi o krem do twarzy, to oczywiście biorę ze sobą Cicapair doktora Jarta. Akurat tutaj na wyjazd mam taką miniaturkę, ale ostatnio kupiłam standardową, dużą też wersję i to na pewno też ze mną jedzie. Kolejny krem do twarzy to jest Tolpa nawilżenie. Tutaj też zawsze go stosuję, bo mam bardzo suchą skórę, a ten krem cudownie nawilża. I jeszcze <clears throat> tutaj firma Pharmaceris, to jest pianka głęboko oczyszczająca do cery trądzikowej, ale również takiej zaczerwienionej. Na razie jeszcze ją testuję, dopiero co ją kupiłam. Jeśli okaże się naprawdę dobra, na pewno Wam wtedy powiem moją opinię na jej temat. Więc to też ze mną jedzie. I jeszcze tutaj krem pod oczy, też firma Oriflame. Natomiast seria to już jest True Perfection. Nie wiem, czemu się nie chce wyostrzyć. Dobrze, więc kremik też ze mną tutaj na pewno jedzie. I taki mały też miniaturka Lactacyd, jak również płyn do płukania ust, szampon też miniaturka, suchy szampon, kolejna miniaturka i jeszcze lakier do włosów, też mała pojemność. Oczywiście to, co musi jeszcze ze mną pojechać, to balsam kojący po opalaniu, on na pewno tutaj się przyda. No i oczywiście jeszcze żel pod prysznic. Akurat ten jest z Isany, również z olejem makadamia do bardzo suchej skóry. Akurat ten mam sprawdzony, fajnie nawilża. I jeszcze tutaj Isana Med, olejek kremowy pod prysznic. Go stosuję już akurat od bardzo dawna. Jest też bardzo fajny, nawet po opalaniu, kiedy ta skóra jest czerwona, podrażniona, on fajnie nawilży i złagodzi te podrażnienie po nadmiernym opaleniu się. Więc ten produkt Wam naprawdę polecam.
I jeśli chodzi o pielęgnację, to to już by było wszystko. To jest wszystko to, co używam na co dzień i to, co musi ze mną pojechać. A teraz przejdziemy jeszcze do makijażu. Dobrze, jeśli chodzi o makijaż, to no jest tego trochę, może nie aż tak dużo jak pielęgnacji, ale przede wszystkim zabieram ze sobą ten zestaw pędzli i jeszcze tu ten zestaw pędzli, czyli przede wszystkim pędzel do pudru. Ten też jest do pudru, tylko tym ściągam sobie nadmiar. Do bronzera, rozświetlacza i do brwi. Te dwa pędzle. I oczywiście jeszcze gąbeczka do nakładania podkładu. I jeśli chodzi już o makijaż, to jest to przede wszystkim Flormar krem CC i albo go stosuję sam na skórę, bez już innego podkładu, albo jako bazę. Następnie mam dwa podkłady. Jest to Sephora, kolor 14 i Revlon kolor 150. I te dwa kolory sobie mieszam ze sobą. Następnie też dwa pudry. Jeden pod oczy jest to Rimmel Match Perfection. On jest taki bardzo drobniutki i go stosuję tylko i wyłącznie pod oczy. Na całą twarz jest to Ecocera i to jest ten puder ryżowy, puder sypki. Tak on wygląda. I bronzer to jest Sensi Q, kolor 107. I rozświetlacz to jest Makeup Revolution. Korektor oczywiście też Sephora, kolor numer 13. Nie wiem, czy to będzie widać.
13. Paletka do brwi z Oriflame. Tak ona wygląda w środku. Tu ma lustereczko. I do rzęs tutaj mam. I do rzęs odżywka z Eveline i tusz do rzęs. Dodatkowo ze sobą zawsze zabieram jeszcze takie lusterko do makijażu. Ono zajmuje niewiele miejsca, a zawsze się przydaje. I oczywiście jakieś perfumy. To by było już na tyle. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Zostawcie kciuki w górę i do zobaczenia. Pa!